Witam was bardzo serdecznie w szesnastym odcinku z tej serii Cities Skylines. W ostatnim odcinku zajmowałem się tutaj tymi okolicami. Yy, dzisiaj jaki jest plan? Chciałbym zrobić jakiś hipermarket tutaj w tych okolicach, na tych polach, yy, żeby to jakoś wykorzystać, żeby tutaj tak pusto nie było. Yy, co się tutaj jeszcze stało? Jakiś pożar mamy. Mieliśmy, mamy dalej. Coś się pali. Wygląda to troszeczkę inaczej niż zawsze. Możliwe, że przez to, że kupiłem sobie dodatek ten z tymi katastrofami, więc troszeczkę może to inaczej będzie wyglądać, ale ogólnie te losowe katastrofy wyłączyłem przed chwilą, więc mam nadzieję, że tutaj jakoś nam miasta nie popsuje. Nie popsują, to najwyżej się kiedyś jakoś wykorzysta do czegoś. No dobra, także to wam pokazałem, więc możemy chyba przechodzić do budowy. Do budowy. Tutaj mamy taki właśnie hipermarket i jego chciałbym umieścić no gdzieś tu, gdzieś tu, więc weźmy sobie może taką dróżkę i żeby to było jakoś ciekawiej, to zrobiłbym sobie ją pod jakimś takim kątem. Okej, coś takiego. Zobaczmy, czy to się w ogóle tutaj zmieści. No tak, chociaż nie wiem, czy to nie za daleko jest. Chyba troszeczkę za daleko, wiecie co, ja bym to wolał mieć troszeczkę wcześniej. Więc tą drogę przesunąłbym sobie bardziej gdzieś, no myślę, że tutaj. Dobra, i teraz ten hipermarket dużo lepiej tutaj będzie wyglądał. Postawię go sobie tu. Oczywiście jakieś parkingi i tak dalej, zaraz tam będę obok niego robił. To jeszcze chwileczkę. Tą drogę, może sobie tutaj kawałek jej wyburzę. Poprowadziłbym ją gdzieś tak raczej dotąd, czy jeszcze dalej? Nie, no myślę, że dotąd. No i tutaj jakąś raczej krzywą drogą do tego bym się podłączył. Okej, super. Teraz przy tym jakieś raczej takie duże parkingi. Raz, dwa, trzy, niech będzie. Czy one są w miarę równo? Myślę, że tak. Chyba nie będzie nic, nic trzeba przesuwać. Ewentualnie kawałeczek je oddalę od tej drogi, żeby to tam jakoś nie wystawało. Może w tą stronę przesunę. Okej, no i teraz już będzie pięknie. Do tego, do czegoś takiego zapewne nasi piesi chcieliby jakoś sobie dotrzeć, więc zrobię im tutaj jakąś taką betonową ścieżkę i połączę się po prostu z tą drogą, na pewno będzie prościej, chyba że... Chyba że... Właśnie, może nie ścieżkę, może nawet, może nawet drogę, żeby też nie było tak, żeby oni tutaj, no, żeby oni nie musieli wjeżdżać na tą główną drogę, niepotrzebnie i korkować po to, żeby podjechać pod ten sklep. Więc zrobię sobie coś takiego, że połączyłbym to jakoś z tym, w tym miejscu. Myślę, że może być, tylko czy z tym drzewem jest wszystko ok? Może ja je lekko przesunę, dobra. No i też myślę, że jako skrótu nie będą tego używać, bo to żaden skrót, tędy jest szybciej przejechać. A tutaj mają dzięki temu podjazd pod ten market, a ten gdzie jedzie? No nie mówcie, że oni tu... Nie, no dobra, na parking jedzie, na parking jedzie, więc bardzo dobrze. Yy, no i co? Jeszcze troszkę więcej parkingów? Yy, Teoretycznie można by tutaj jeszcze spróbować coś zrobić. Na przykład taką prostą drogę. Yy, gdzieś tutaj za tym. Hmm, czy to mi się uda tutaj jakoś połączyć sensownie?
To by trzeba kawałeczek tak i teraz do tego, okej, super. Raz i dwa, to sobie kawałeczek tutaj dosunę, pięknie. Ten fragmencik, jego bym troszeczkę może cofnął, ok, i tutaj może to już jakimś takim łukiem iść, a to, to, to ja bym sobie jednak wyburzył. I jeszcze raz zrobił, bo coś tutaj się dziwnego stało. Kawałeczek na przykład tak i tutaj z powrotem. Ok, niech to jakieś takie krzywe będzie. Zaraz wam z tą wodą pomogę tam, zaraz, dobra, może od razu, żeby nie było problemu. Gdzieś tutaj właśnie pod tą drogą mniej więcej niech sobie to idzie. Tutaj też może iść. Ok, pod tą główną drogą też niech już jakaś rura będzie. Można to nawet na tą stronę przeprowadzić. Super. Czyli to mamy, to mamy i teraz właśnie jakieś tutaj może mniejsze parkingi po tej stronie. Coś takiego, czy, czy raczej... Chwila, no coś takiego też by się zmieściło. Dobra, mogą być większe, a na przykład tutaj jakiś jeden mniejszy. Okej. Yy, tylko jeszcze to wszystko bym sobie kawałeczek na przykład dalej przesunął. No super. Yy, super, super. I jeszcze taka jedna rzecz. Fajnie byłoby to połączyć z tą wydeptaną tutaj ścieżką. Myślę, że też właśnie taką wydeptaną, żeby to już jakoś tutaj podobnie wyglądało. Yy, czyli stąd wyprowadziłbym sobie tą ścieżkę, tak i tak. No myślę, że może być. Będą sobie tutaj mogli przejść. A z takich bardziej betonowych ścieżek to zrobiłbym to tutaj, tylko to może bez przyciągania, za tym parkingiem na przykład. Okej, będzie to też jakoś ładniej wyglądało. Tutaj się, się podłączę do tej drogi i z tyłu parkingu tutaj też coś takiego. Chwilka, to mi się nie podoba. Jeszcze raz, chodź tu, to sobie przesunę kawałeczek dalej w to miejsce, ok. I to raczej chciałbym połączyć z tym. Dobra, tak może będzie lepiej, to sobie kawałeczek tutaj przesunę, no super. Jak będą chcieli, to sobie tamtędy przejdą, ewentualnie drogą, także jest dużo możliwości, chyba że jeszcze, jeszcze jedną możliwość, betonową ścieżkę na przykład tutaj z tyłu, jakby ktoś potrzebował sobie tutaj yy, przejść tyłem. Jeszcze to troszeczkę może przesunę, tutaj kawałeczek bliżej, żeby nie było to jakoś jakieś brzydkie. No super, super. Jeszcze coś tutaj, tego bym raczej nie chciał. Tu chyba może być. Wydaje mi się, że tutaj może być taki market w polu. Ale w tym miejscu to myślę, że jakoś można by to ozdobić jakimiś drzewkami, którymi jakimiś takimi małymi. Myślę, że mogą być takie małe. Tylko to bym sobie większym pędzelkiem, oczywiście nie działa, więc inaczej to zrobimy. Zrobimy to tak, żeby one tutaj sobie były przy tej drodze.
Tutaj, tutaj jest za krótki fragmencik, więc będzie trzeba ręcznie coś tam wstawić. Tutaj na tym prostym. Tutaj, dobra, to już sobie ręcznie może wstawię. Tutaj raz, dwa i tutaj jeszcze jakieś jedno. No okej, myślę, że dosyć ładnie to tutaj będzie wyglądać. Może tutaj za dużo tych rzeczy nie ma, no chyba, że, chyba, że jeszcze w środku jakieś drzewka. Okej, bo jednak pusto tutaj było. No dobra, chyba tak bym to zostawił. Jeszcze, żeby to jakoś tutaj już zakończyć. To było tym, tak? To było tym, tylko że tutaj trzeba było sobie to zwiększyć na jakieś chociaż jeden albo dwa. I teraz to powinno tutaj ładnie wyglądać. Czy to są na pewno te drzewa? Takie troszkę większe? Nie, no myślę, że te. Czy te? Nie no, to, to muszą być te. To muszą być te. I to bym sobie tutaj dotąd dał, tutaj stąd. Tak, teraz dalej na zakręciku, tutaj i tutaj. No dobra, czyli to mamy powiedzmy zakończoną yy, tą część. Troszeczkę będzie zasłaniało ten market, po co to ma być aż tak bardzo widać z drogi. Myślę, że będzie. Myślę, że będzie dobrze. Tutaj mamy te pola. Może jeszcze te drzewka sobie tutaj pojedyncze pousuwam. Super. I dokończyłbym jeszcze w tym miejscu to w takim razie. Okej, tak, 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 tak. Tutaj, żeby to już całe wyglądało. Tak samo, właśnie, przypomniałem sobie, czego wam jeszcze nie pokazałem na początku odcinka. Przecież najważniejsza rzecz, co tam, że jakiś pożar był, tym się zająłem. Korków nie ma, korków nie ma, także możliwe, że gra sobie już ogarnęła to, że tutaj jest dodatkowy przejazd i po prostu oni już mi tędy wszyscy nie jeżdżą, bo jak ktoś oglądał poprzedni odcinek, no to tutaj no działo się, działo się, dosyć to zakorkowane było, a dzisiaj raczej jest przyjemnie. Także to mi się podoba. Jeszcze jedna rzecz, bo patrzyłem sobie w te linie autobusowe i one nie, nawet nie. Była taka poplątana troszeczkę przedtem, ale widzę, że tutaj się naprawiła przez ten supermarket. Ale skoro już jestem w tym temacie, to zrobimy sobie jakoś sensowniej tą linię. Właśnie myślę, że taki przystanek tutaj w tym miejscu mógłby być. Tak, żeby, żeby ci ludzie mogli z tego korzystać. W przyszłości tak myślałem, żeby tą linię poprowadzić gdzieś tam dalej w strefę fabryczną, ale to raczej troszkę dalsza przyszłość, nad tym jeszcze będzie trzeba pomyśleć. Okej, także to mamy i teraz przeszedłbym do tego, żeby jednak troszeczkę więcej tych mieszkańców mi się wprowadziło, no bo jak widzicie, zapotrzebowanie na mieszkańców jest na sklepy, brak wystarczającej liczby pracowników, no dokładnie. Tutaj też przedtem coś było, ale no dobra, także trzeba by się tym zająć. Jeszcze zanim się tym zajmę, to odblokuję sobie może ten kwadracik, super, żeby tutaj już się nie ograniczać jakoś. Też trzeba pamiętać, że tutaj gdzieś ten uniwersytet chciałem, więc raczej rozbudowywałbym teraz te mieszkania gdzieś tak po tej stronie. Można by to na przykład zrobić sobie tak, że tutaj wyprowadziłbym sobie taką prostą drogę z przyciąganiem. Ok, dziewięćdziesiąt stopni jest, jest, no to super. Tu mi się troszeczkę kratki popsuły, ale to już bym się tym nie przejmował. Czy bym się przejmował? Chwilkę, a nie dałoby się tego zrobić jakoś ładniej? Chyba nie.
Chyba nie. Także niech to już w ten sposób będzie. Tutaj mamy taką drogę i teraz się tak zastanawiam, żeby tutaj mi nie wyszła jakaś super równa siatka, ale też żeby tego nie przekombinować. No właśnie. Gdzieś tutaj bym się z tym połączył, żeby jakiś dodatkowy wjazd był. Możliwe, że gdzieś przy tym szpitalu, przy tej pętli autobusowej zrobiłbym sobie jakieś skrzyżowanie. Na przykład w tym miejscu to jest w ogóle pod jakimś takim kątem, chyba że troszeczkę wcześniej. Okej, albo tutaj na środku. O właśnie, dobra, tutaj jest taka ścieżka. I od niej, powiedzmy, że od niej, po drugiej stronie zrobiłbym sobie coś takiego, taki tutaj dodatkowy wjazd. No i to chyba mogłoby się jakoś tutaj razem połączyć. Taka dosyć duża strefa. Coś mi się nie wydaje, żebym dzisiaj to zabudował. Aż tak szybko budować nie będę. No ale mamy przynajmniej jakiś, jakieś tutaj granice tego. Dobra. No i teraz trzeba by tutaj może jakoś to jeszcze ze środka połączyć. Tutaj mamy jakieś takie dosyć małe skrzyżowanie, więc gdyby je troszeczkę powiększyć. Okej, wtedy tam będzie taka główna droga, tutaj tylko wjazd na parking. To sobie mógłbym wtedy z tym tutaj połączyć, super. I raczej takich dużych przestrzeni bym nie chciał, to znaczy to by ciekawie wyglądało. Chyba że spróbujemy coś takiego. Się zastanawiam, czy, czy chciałbym mieć takie duże przestrzenie między tymi budynkami. Hmm. No nie wiem, nie wiem. Może nie aż takie duże, ale gdybym zrobił na przykład coś takiego, że to sobie tutaj z tym połączę. Yy, tutaj dalej tą drogę jakoś w tą stronę, chociaż tutaj... Chwilka. Tu bym sobie zrobił tak i teraz, żeby... O właśnie, coś bardziej w tym stylu. Yy, To sobie może jeszcze na chwileczkę wyburzę. To bym chciał tak, żeby te kratki się tutaj nie psuły. Chwilka. No dobra, powiedzmy, że coś takiego mogłoby być. To sobie tutaj z tym połączę. I wtedy tutaj w środku było, byłaby taka przestrzeń, jakiś taki, no nie wiem, park, czy, czy co to będzie. Yy, Tutaj dalej jeszcze tą drogę pod jakimś takim kątem gdzieś tak, no myślę, że dotąd, to znaczy bez łączenia, tak, żeby tutaj jakieś dodatkowe skrzyżowanie nie powstało. Yy, W ten sposób, okej, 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 no dobra, no zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na razie, pierwsze co, yy, najważniejsza rzecz to ta woda, więc yy, rury sobie na początek tutaj położę. Yy, to sobie zrobimy jeszcze tak i stąd tutaj, okej, w tym środku nie wiem, czy będzie potrzebna woda, na wszelki wypadek zrobię sobie taką rurę. Yy, no i co teraz? Teraz tutaj na pewno chciałbym mieć wszędzie mieszkania. Yy, to znaczy wszędzie może poza tym fragmencikiem, tak? Bo tu, chciał, że, tu bym chciał, żeby był taki, żeby było takie przejście. Yy, tak tutaj raczej mogą być. Ok, to biuro może mi się za bardzo nie podoba, tu bym raczej zrobił jakiś sklepik, super.
To by mogło być, to by mogło być. Okej, ci się tutaj budują. Halo, stop, nie ma budowy. Nie ma budowy, ponieważ tutaj będzie coś w stylu jakiegoś parku. Ale to zaraz. Najpierw to jeszcze bym sobie na przykład zaznaczył to. Czy ja <laughs> mówiłem wcześniej, że, że raczej dzisiaj tego wszystkiego nie zabuduję? No, no jak widać. Ale nie wszystko, bo tutaj troszeczkę będzie tej przestrzeni w środku. Okej. Yy, czyli mamy coś takiego i teraz yy, tutaj właśnie zrobiłbym sobie jakąś taką wydeptaną chyba ścieżkę, wydeptaną czy asfaltową, a może parkową. Może parkową nawet, może nawet parkową, gdzieś na przykład stąd. Yy, ale zróbmy już to porządnie, tak? Czyli, czyli jakieś wejście do parku, niech to będzie zwykły park. Yy, z tego bym to chyba zrobił, z tego City Parku. To sobie kawałeczek przesunę. Ok, w tym miejscu ta latarnia może tu się mi troszeczkę nie podoba, dałoby się ją przesunąć. Ok, powiedzmy, że teraz będzie troszeczkę lepiej. No i weźmy sobie coś takiego tutaj, super. No i jakimś chwila. Chciałem parkową, tak? Parkową. Niech to będzie prawdziwy park, a nie jakaś wydeptana ścieżka. Tutaj zrobimy sobie coś takiego, nie tak. Nie tak, tylko bardziej tutaj. Kawałeczek dalej w tą stronę i tak. Teraz po drugiej stronie, tutaj coś takiego. To by mogło iść nawet jakoś tak. Zaraz tam jeszcze jakąś drugą ścieżkę zrobię, żeby to bardziej naokoło szło. Tutaj się podłączę do tej drogi, super. No i coś na przykład tutaj, jeszcze od tej strony, tak żeby właśnie w środku była jakaś taka przestrzeń. Tutaj gdzieś w okolicach tego cmentarzu bym się podłączył. No i jakieś wejścia dodatkowe do tego parku, na przykład tutaj naprzeciwko tej drogi. Troszeczkę to krzywo. Okej, dobra, tak bym to zrobił. Jeszcze od razu sobie zrobię tu jakieś przejście dla pieszych. Chodź tu przejście. Okej, dokładnie. Kawałeczek bym je jeszcze przesunął bardziej. O, w tym miejscu niech to sobie będzie. Jeszcze jeśli chodzi o przejścia dla pieszych, to coś tutaj bym chciał. Tutaj może być. Tutaj, zaraz sobie to wszystko poprawię. Ty tutaj, ok. To bardziej tak i to coś, coś tu krzywo jest z tą drogą. Dobra, mniejsza z tym. To już niech tak zostanie. Czyli, czyli tutaj mamy coś takiego jeszcze, jed, jeszcze jedna ścieżka. Gdzież te ścieżki? Tutaj jeszcze jedna ścieżka, gdzieś tak stąd. Może stąd to zrobię? O, tak i tak, super. Do tego przejście dla pieszych w tym miejscu. To sobie jeszcze kawałeczek przesunę. Dobra, no i mniej więcej o to by chodziło, tak? Tylko żeby to nie było aż takie puste, to dosadziłbym sobie tutaj jakieś drzewka. Tylko czy ja chcę takie zwykłe, największe drzewa? Takie jak wszędzie, to znaczy nie wiem, troszeczkę może by ich mogło być, ale raczej coś innego bym tutaj chciał. Raczej coś innego, nie za dużego. Powiedzmy, że może takie drzewka. Też jakimś takim bardziej pędzlem, żeby się tego za dużo nie zrobiło.
Okej, tak, tak, tak. Raczej jakieś takie pojedyncze drzewka, niż żeby to był las. Yy, Mógłbym jeszcze sobie tutaj troszeczkę tego dostawić. Okej, okej, okej. Coś w tym stylu. No i teraz z takich jeszcze rzeczy tutaj parkowych. Nie wiem, czy jakieś tutaj samochód lodziarnia? Pewnie może być właśnie tutaj gdzieś w tych okolicach, ale bardziej to ja tutaj chciałbym zrobić jakiś plac zabaw, żeby się mogli, mogły te dzieci bawić, które tutaj mieszkają w okolicy. No bo to będzie taki dosyć fajny park, tak? Tutaj mają widoczek z okien i w środku taka dosyć duża przestrzeń, także jak najbardziej myślę, że to im się spodoba. No tylko właśnie, weźmy sobie, gdzie są te rzeczy? Tutaj będą te rzeczy. Także tutaj gdzieś jest jeszcze coś, nie wiem, dobra, zacznijmy może od tych karuzel. Jakąś jedną tutaj, drugą tutaj, po tej stronie też coś do tego. Do tego jakaś taka zjeżdżalnia, tutaj może bardziej na środku, jedna taka, druga, druga gdzieś tutaj. Takie huśtaweczki, raz, dwa, trzy, na przykład jakoś tak obok siebie, takie w troszeczkę innym stylu tutaj gdzieś, raz, dwa, trzy, pięknie. Co my tu jeszcze mamy? Kiosk. Kiosk to gdzieś może tutaj na wejściu. To raczej tam nie będzie aż tak bardzo potrzebne. Jakieś ławeczki jak najbardziej tutaj się przydadzą, żeby ci rodzice mogli sobie tutaj na przykład usiąść i obserwować, pilnować. Dobra, tutaj coś na przykład takiego, cztery takie ławeczki. Jakąś ścieżkę w ogóle tutaj bym chyba chciał, czy nie? Taką przez środek? Nie, raczej niech sobie tutaj po prostu wchodzą, jak tam im wyjdzie. To znaczy, właśnie, tylko że oni nie będą tutaj wchodzili. A gdybym na przykład wziął taką niewidzialną ścieżkę, tylko właśnie, jak zrobię coś takiego, no to widzicie, jak to wygląda. Więc teraz pytanie, czy gdybym ja to zrobił troszeczkę dalej, czy oni przejdą? Nie, raczej nie przejdą. Dobra, e, także chyba to będzie musiało niestety tak po prostu wyglądać. E, to drzewo, nie wiem, czy tutaj aż tak dużo drzew na tym placu zabaw jest potrzebnych? Raczej, raczej troszeczkę mniej bym chciał. Okej, może nawet cały ten środek taki pusty? No, e, tak myślę, że będzie lepiej. Wracając jeszcze do tych rzeczy, nie wiem, jakąś taką altankę tutaj na środku? Yy, można by, można by chyba jedną taką altankę tutaj postawić, nie wiem, jakieś kosze na śmieci? Nie, kosze na śmieci są już przy ścieżce, więc yy, tym raczej się nie będę tutaj jakoś zajmował. Yy, niepotrzebnie. Yy, Okej, jakieś może jeszcze tutaj dodatkowe huśtawki. No troszeczkę duży jest ten park. Yy, żeby go tutaj jakoś ciekawie zrobić, to, to nie wiem, czy tak prosto będzie. Zaraz zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, tak, tak, tak.
Nie wiem, jakąś jeszcze zjeżdżalnię dalej od centrum. No może być jakaś taka bardziej tutaj druga strefa w tych okolicach. Yy, tylko oczywiście te ławeczki, bo te ławeczki to są właśnie takie przy ścieżce, a tutaj też, żeby prosto przy tych zjeżdżalniach, karuzelach mieli jakieś dodatkowe. Yy, tutaj jakaś, ok, przy tych też by można coś dać. Raz, dwa. Tym też bym chyba jakąś zjeżdżalnię tutaj dał. Gdzieś na przykład, nie wiem, tutaj. No powiedzmy, powiedzmy. Na razie myślę, że taki park wystarczy. Tylko jeszcze jedna rzecz. Włączmy sobie noc. No bo jak widzicie, to w nocy tutaj w środku jest dosyć ciemno. No chciałbym, żeby chociaż coś tutaj było widać. Więc jakieś tutaj latarnie można by postawić. Na przykład tutaj właśnie między tymi ławeczkami, tutaj gdzieś przy ławeczce. Tutaj by trzeba gdzieś tak bardziej na środku je poustawiać. Ok, tutaj też między tymi ławeczkami, żeby też tam jak już ciemniej będzie, żeby dało się, nie wiem, coś poczytać, żeby coś było widać. Tu się jeszcze coś by przydało. Powiedzmy, że tak. No i tu jest troszeczkę ciemno, więc jeszcze jedną sobie taką tutaj postawię. No i myślę, że dosyć dobrze to wygląda. Taki plac zabaw właśnie w tej części. Yy, czy w tej części chciałbym coś dać? To znaczy, czy chciałbym, czy ja mam w ogóle coś, co bym mógł tutaj dać? Yy, no te altanki mógłbym dać, ale je jeszcze mam poblokowane. Yy, w ogóle chwila. Yy, ja sobie tutaj w ogóle nie zaznaczyłem tego obszaru parkowego. No jak to? Yy, już, już to nadrabiam, żeby ten park działał, dawał im tutaj jakieś korzyści. Już tutaj widać, jak się wartości gruntu zmieniają, czy nie? No pięknie, czemu ja drugi park robię? Yy, może tym większym będzie prościej. Okej, jakoś tak dotąd, tak, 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 tak. No mniej więcej coś takiego. No tylko oczywiście będzie trzeba zrobić tutaj jeszcze jakichś atrakcji parkowych, bo tak sama taka strefa to nie wiem, czy aż tak dużo da. Yy, także z tych takich zwykłych rzeczy postawiłbym sobie może jeszcze jakąś kawiarnię, na przykład tutaj przy tej ulicy gdzieś w środku. Yy, to by mogło być yy, plac parkowy, a postawmy go sobie gdzieś tak tutaj. I do tego zrobiłbym jeszcze na przykład jakieś jedno wejście. Tutaj na przykład stąd, obok tego. Stąd obok tego i to tak, tylko że ten plac trzeba by dać w drugą stronę. Okej, żeby tam nie trzeba jakiejś dodatkowej ścieżki robić. Taki placyk sobie tutaj może być od tej strony. Super. Pożar mamy. Mam nadzieję, że oni dojadą. Ostatnio tutaj gdzieś straż pożarną stawiałem, więc powinni dać radę. Mam taką nadzieję. A jak nie, to będzie trzeba jeszcze coś tutaj w tych okolicach umieścić. Yy, dobra, wracając do tego parku. Kawiarnię mamy. Yy, toaleta jakaś też się może przydać. Powiedzmy, że tutaj gdzieś na wejściu jedną, przy drugim wejściu drugą. Yy, okej, co my tu jeszcze mamy? Punkt informacyjny to gdzieś na przykład w tych okolicach. Szachy. Szachy to gdzieś właśnie też w tych okolicach by można dać. Gdzieś tutaj. Na przykład tak bym je sobie tutaj postawił.
Yy, chyba że prosto przy ścieżce? Nie, raczej tak, raczej kawałeczek dalej. Yy, raczej kawałeczek dalej. I teraz do tego jakąś ścieżkę? Tylko wolałbym z tego jednak. Dobra, zrobimy to tak. Tutaj taka ścieżka nie przechodząca już w tamtą stronę, bo chyba aż tak dużo mi tych połączeń tutaj nie jest potrzebnych. Yy, chyba że o, te szachy mogę w sumie dalej tutaj w tą stronę przesunąć, a ta ścieżka niech sobie tędy jakoś idzie tutaj do drogi. Okej, myślę, że tak może być. To sobie jeszcze kawałeczek tutaj przesunę. No super. Yy, czyli to mamy. Co wy byście jeszcze chcieli? Czy tutaj jest jeszcze coś takiego, co by można im dać? Yy, chyba nie, to znaczy z tych takich głównych atrakcji, tak? Bo oprócz tego, oprócz tego mógłbym dać jeszcze na przykład jakieś stoliczki. Jakieś stoliczki, no dokładnie, tutaj mamy tą kawiarnię, więc akurat myślę, że obok tej kawiarni, weźmy sobie tu jakąś szesnastą, piętnastą dajmy, obok tej kawiarni jak najbardziej jakieś stoliczki można dać, to znaczy wiadomo, tutaj w środku mają jakieś stoliczki, ale jak ktoś będzie chciał sobie zjeść coś tutaj bardziej na zewnątrz, czy tam przyjść z czymś swoim, to myślę, że, że będzie to dobre miejsce na to. Nie wiem, czy nie za dużo tego. Dobra. Nie, może nie będą narzekać na to tutaj jeszcze. O, tu już przy tym placu raczej bym tego nie zrobił. Przy tym placu to można by zrobić na przykład jakieś roślinki. Yy, takie na przykład drzewka. Yy, I to bym sobie zrobił tak, a może jakąś nawet taką ścieżkę tutaj. Takie jakby powiedzmy wejście na ten teren, tylko że to w takim razie musiałoby być troszeczkę bliżej. Yy, troszeczkę bliżej siebie, żeby to jakoś ciekawie wyglądało, tylko że one są, no one są troszeczkę duże, no ale dobra, jakoś, hmm, się tak zastanawiam. Pokażcie mi tą ścieżkę, bo tą ścieżkę jakbym na przykład poprowadził stąd, no właśnie, po pierwsze to to będzie brzydko troszeczkę wyglądało. Nie, tak, tak nie może być. Jeśli już coś takiego bym chciał, to muszę to zrobić po prostu z takiej ścieżki, tak? A taka ścieżka będzie tu za duża. Dobra, nie ma, nie, nie robimy tego, zrobimy to inaczej. Yy, tym, to ja sobie tu po prostu ozdobię ten teren w ten sposób. O, tak. Troszkę blisko mogą być. Yy, mogą być tak bliżej siebie. Tu będzie właśnie jakiś taki powiedzmy teren, na który się nie wchodzi. Ewentualnie właśnie gdzieś między drzewkami sobie można przejść, tam z jakimś pieskiem pospacerować po takiej bardziej łące. To mi coś tutaj nie za bardzo. Yy, Okej, tak. I tutaj stąd tędy. Dobra, jeszcze sobie tutaj kawałeczek przesunę, to będzie lepiej. No, coś takiego. Yy, coś takiego i w środku, nie wiem, coś jeszcze. Może jakieś większe drzewka? Tylko pojedynczo. Hmm.
No to by raczej było troszeczkę duże, ale to w sumie nawet fajnie wyglądało. Raz, dwa, okej. No dobra. I się zastanawiam, czy jeszcze tutaj po drugiej stronie czegoś takiego, to znaczy nie wiem, czy coś takiego, ale na pewno jeszcze tutaj bym chciał mieć jakieś ścieżki, ewentualnie budynki. Tak, jest zapotrzebowanie na te sklepy, więc tutaj chyba można by właśnie sobie coś zrobić, ale raczej mniejszego, tak? Żeby przy tych budynkach też nie było jakiegoś takiego hałasu przy tych budynkach mieszkalnych. Tutaj powiedzmy już, że będzie coś większego. I jeszcze jedna rzecz, czyli właśnie to przejście. Przejście takie stąd. Przejście stąd i to. Może nie tutaj, bo tutaj mają kawałeczek dalej dosyć blisko przejście, więc to raczej bym sobie zrobił tędy i tutaj między tymi budynkami może być wejście w tą stronę. Super. Jeszcze, jeszcze, żeby to jakoś ozdobić, żeby to jakoś ozdobić, to wziąłbym sobie te nasze tradycyjne krzaczki i postawił je tutaj przy tej ścieżce, tędy, tędy, a w trakcie jak ja stawiam te, te krzaczki, to wy możecie sobie zjechać troszeczkę niżej. Czy to tam oglądacie w przeglądarce, czy na telefonie. Tam jest taka łapeczka w górę lub w dół i możecie kliknąć. Jak już dotar- jak już dotrwaliście do tego momentu, to, to myślę, że możecie to zrobić. Okej, coś w tym stylu i tutaj jakieś, jakieś drzeweczka. Okej. Coś takiego, ale jeszcze chciałbym tych takich może gdzieś dosadzić. Jak myślicie, gdzie by to pasowało? Tutaj tak po prostu? Jakiś taki, no nie wiem, już nie jakiś taki ogródek specjalny, ale po prostu kilka tych drzewek. O. Myślę, że to ładnie będzie wyglądać i w sumie tutaj też by ich można troszkę dostawić. Tak właśnie, żeby było troszeczkę inaczej, bo wszędzie jest tak zielono, a ten park właśnie by się wyróżniał tymi drzewkami. O właśnie, tutaj jakieś zamiast tych zielonych to będzie więcej takich tutaj gdzieś przy tej ścieżce. Środek zostawiam pusty, tam już tego nie będę dawał. Tutaj jakieś, o, tu jest tak pusto. A tutaj jeszcze taki ogródek. Dobra, weźmy jeszcze coś tutaj dajmy. No dobra, także dosyć, dosyć dużo tych mieszkań dzisiaj powstało. Dosyć dużo. Więcej niż ostatnio. Ostatnio było ich dosyć mało. No to co? Myślę, że tyle w dzisiejszym odcinku wystarczy, ale mi się tutaj pożary robią. No, kupiłem sobie ten dodatek z katastrofami i teraz te pożary no, no troszeczkę, <laughs> troszeczkę inaczej działają. Dobra, yy, ale to mniejsza z tym. Także dziękuję wam za oglądanie, dziękuję wszystkim, którzy dotarli do tego momentu. Subik, łapeczka, tam wiecie co robić. Dziękuję za oglądanie i do usłyszenia następnym razem. Cześć, cześć!